Dzień dobry. Znowu popadało. W niedzielę była cudna pogoda, cieplutko, pięknie, wiosennie. Wczoraj zrobiło się gorzej. Zaczęło lać, zrobiło się zimno. W nocy nawet mieliśmy przymrozek lekki. Ale jest pięknie. Jest zielono, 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 zielono. Czy w naszych sercach też? I tak nie. Z jednej strony bardzo się cieszę z tego, co mnie otacza. Jestem wdzięczna za to, że mogę tu być. Że mogę być w lesie, że mogę przebywać wśród przyrody, że mam taką możliwość obcowania z nią. Z drugiej strony wcale mi się nie podoba to, co się dzieje dookoła mnie. Już mistrzostwem są ludzie, którzy, nie wiem, nie wiedzą, są ignorantami, czy wykazują się niewiedzą. I nie mówcie mi, że to te same słowa, bo to nie są te same słowa. Wcale nie oznaczają tego samego. Niewiedza to jest coś, co, czym się wykazuje człowiek, który nie ma albo dostępu, ani możliwości, ani no nie jest na tyle wykształcony, żeby zdobyć taką wiedzę. Taki ktoś ma niewiedzę. Ignorant to jest ktoś, kto ma możliwość zdobycia, zdobycia wiedzy, kto może się dowiedzieć wszystkiego, co się dzieje dookoła, a mu się zwyczajnie nie chce, bo jest mu wygodnie. Jest mu wygodnie wiedzieć mniej, jest mu wygodnie mówić, że to jest nieważne, jest mu wygodnie na, które, na niektóre rzeczy patrzeć z perspektywy takiej, jak patrzą media i nasze władze. Dla mnie ktoś taki jest właśnie ignorant. Wiedza jest rzeczą ogólnie dostępną. Jest mnóstwo kanałów, nie tylko na YouTubie, można sobie poszukać. Nawet dla takich osób jak ja, które nie znają języków, można znaleźć i automatyczne tłumaczenia, i wiele wiedzy zdobyć.
Dlaczego to jest potrzebne? Jest potrzebne do tego, żeby zrozumieć, co się dookoła nas dzieje. I żeby sobie wyrobić własne, własne osobiste zdanie. Nie zdanie mediów, nie zdanie dziennikarzy, tylko swoje własne. Dlatego zawsze gorąco polegam, polecam oglądanie wszystkiego, co jest dostępne. Sama wiem, że to jest trudne. Poświęcam na to godzinę, czasami dwie godziny dziennie, czasami, jeżeli coś mnie zafascynuje, więcej. Ale słucham i takich ludzi, którzy mnie się podobają, i takich, którą same nazwisko i sposób, w jaki przedstawiają się, wzbudza we mnie emocje. Dlaczego to robię? Właśnie dlatego, żeby mieć własne zdanie. Własne, osobiste. A nie takie, które zgadza się z tym czy z tamtym. Ja mogę się zgadzać z niektórymi po- poglądami, mogę się nie zgadzać. Tak, na tym to właśnie polega. Żebyśmy zawsze wybierali. Ja myślę, że najważniejszą rzecz, jaką my mamy dzisiaj do wybrania, to powrót do tego, co jest prawdziwe i naturalne, co nas łączy z naturą, a nie z tym, co ustanowili ludzie. Zrozumienie tego, co się dzieje dookoła. Spojrzenie na to z takiej perspektywy czasami, która nam bardzo, ale to bardzo nie odpowiada, powoduje, że jest to dla nas bardzo często niewygodne. Już dużo łatwiej jest zgodzić się z cudzym zdaniem, wypisywać potem różne komentarze na Facebooku, na Instagramie, gdzie indziej, na Twitterze, że ta osoba, która ma inne zdanie, to niedouk, że jest niedoinformowana, płaskoziemiec i tym podobne epitety.
To nie chodzi o to, żeby się z kimś zgadzać. Chodzi o to, żeby mieć własne zdanie. A tak się składa, że dla wielu z nas to nasze własne zdanie dla nas samych jest niewygodne. Wiecie dlaczego? Bo to zmusza do przebudowania często gęsto naszych przyzwyczajeń, wartości, które wyznawaliśmy i którym byliśmy wierni. I zmusza nas do tego, żebyśmy zaczęli często gęsto myśleć. Nie jesteśmy amatorami myślenia. Zdecydowanie bardziej wolimy iść na łatwiznę i przyjąć do wiadomości, że ktoś lub coś, że znalazł się jakiś mądry człowiek, który się na wszystkim zna, wszystko nam powie i my akurat tego uznamy za autorytet. Już dawno temu nauczyłam się, że autorytet nie jest człowiek, który ma tytuł profesorski. To nie jest człowiek, który, nie wiem, więcej się uczył. Dla mnie autorytetem to jest człowiek, który czuje, rozumie i co najważniejsze, potrafi stosować prawo naturalne. Prawa naturalne. To jest dla mnie autorytet. Z doświadczenia wiem, że tytuł profesorski, doktorski, inne tytuły, to jest z jednej strony zdoby, zdobyta wiedza, z drugiej strony często gęsto utrzymanie się na stołku profesorskim, na uczelniach wymaga bardzo konkretnie zdecydowania się, że ja popieram to, tamto, siamto, owamto. Tak po prostu w życiu bywa. Tak to jest.
Możecie się ze mną zgadzać albo nie. Powiem wam tak, że tu nie chodzi o to, żeby ktoś się zgadzał. Jeżeli kogoś zmobilizuje do tego, żeby na temat naszego ulubionego koronawirusa wyrobił sobie własne zdanie, żeby zauważył, że nie wszystko to, co mówią media, jest prawdziwe. Nie wszystko to, co przekazuje rząd, jest prawdziwe. Nie wszystko to, co mówią dziennikarze. Dziennika- dziennikarz to też tylko człowiek, który ma własne zdanie, własny pogląd i w jakiś sposób nam go przekazuje. A my powinniśmy mieć własne zdanie i własny ogląd. Pogląd, ogląd, jak tam chcecie, tak sobie to nazywajcie. I dlatego ważne jest właśnie wypracowanie sobie własnego zdania, własnego, osobistego, nie cudzego. Muszę wam powiedzieć, że my wszyscy się bardzo gubimy. Zresztą trudno się dziwić. Każdy mówi co innego. Każdy. Oczywiście są tendencje w jedną, w drugą stronę, ale o tym, co my myślimy, jaki jest nasz pogląd, powinien decydować nasz zdrowy rozsądek. Przeczytaj dziesięć różnych wypowiedzi, jeśli chcesz, to sto i wyrób sobie własne zdanie. Nasz świat jest piękny, cudowny, a na dzień dzisiejszy, moim zdaniem, jesteśmy ubezwłasnowolnieni. Zabrano nam bardzo wiele praw. Zdecydowana większość z nas ze strachu przed koronawirusem nie dość, że grzecznie stosowała się do praw, bo to jeszcze kary, nie kary, więc ludzie się boją, to jeszcze mentalnie się z tym, z tym zgodziliśmy. To widać po wypowiedziach. Otwarto niedawno, pozwolono na otwarcie żłobków.
Wiele wypowiedzi różnych ludzi pokazuje, że jak to tak? Jakim prawem? Że nie wiadomo, co się stanie z tymi dzieciakami. Ja powtarzam to, powtarzałam, pewnie powtarzać będę. Najgorszą rzeczą, jaką możemy zrobić dziecku, sobie i wszystkim dookoła, to zabrać możliwość kontaktu z rodziną, z bliskimi, z rówieśnikami. Nie musisz się z tym zgadzać, ale takie mam właśnie zdanie, że to jest najgorsza rzecz. Człowiekowi do życia i do funkcjonowania kontakt z drugą osobą jest niezbędny. Na dodatek nagadałam się i w przeszłości, i dzisiaj dużo rozmawiam na temat wypracowania sobie, wyrobienia sobie w organizmie odporności. Uważam, uważałam i będę uważać, że można to zrobić w każdym momencie, można zacząć. W każdym momencie mogę zacząć od nowa dbać o siebie. Zacząć, mogę zacząć to robić na różne sposoby, na różne sposoby, różnymi metodami. Po prostu tylko trzeba zacząć. A żeby zacząć, to najpierw trzeba zmienić sposób podejścia do siebie, do swojego życia, do tego, co się dzieje dookoła. Czy można to zrobić dziś, teraz? Tak. I poprawa naszej odporności to nie tylko dbałość o to, co jemy, co robimy, jak się zachowujemy. To dbałość o odpowiednie odżywienie, to dbałość o kontakty z ludźmi, to dbałość o trening fizyczny. To jest wszystko razem. To jest sposób życia. I ten sposób życia wcale nie musi się podobać nikomu. On ma służyć Tobie, mnie, każdemu z nas na swój sposób. To ty masz zdecydować, czego ty chcesz i w jaki sposób chcesz. I wtedy wybrać, co jest dla ciebie najlepsze. Zapraszam cię serdecznie. Wybierz. Znajdź swą własną ścieżkę. Jeśli uznasz, że mogę ci pomóc, to bardzo chętnie podzielę się z tobą swoją wiedzą. Ale to ty musisz zdecydować, czy chcesz i czego chcesz. O tym musi zawsze zdecydować człowiek sam. Ja was naprawdę serdecznie zapraszam do przemyśleń, do spojrzenia inaczej na ten świat. Może niekoniecznie w taki sposób, jak ja to robię. Łażenia po chaszczach. <laughs> Ale ja to lubię, nie każdy musi. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zapraszam. Do usłyszenia. Miłego dnia. Popatrz na zieleń, będzie ci lepiej.